Drugim nagraniu, gdzie dołączamy do społeczności i może teraz będziemy mieć to wreszcie, bo może się uda. O Boże, co się dzieje? Gdzieś join group. U, udało się. Placeholder. Czy co? Kim ja jestem? Jakimś randomem z ulicy. Jak to strzela pięknie. Nie, dlaczego ja wyglądam jakiś random? Ewakuować się w tej chwili. O, jestem gdzieś. Będę pilnował tutaj, żeby nikt nie wjechał. Teraz to w ogóle mi się kamera zacięła. I teraz przetestuję to drugie. Bo, bo, że... Bo ja kliknąłem to, a ja będę tym. O. Różni się trochę. Level dwa. Ale ja i tak dalej jestem tutaj. Yy, dalej, co to za chłop? A, ja się ubrałem. Jezu, jak, dlaczego ja się tak badziewnie ubrałem? Dobra, trudno, robię sobie dwa. Mm, mm. Jak to wygląda, Jezu? Dlaczego to tak beznadziejnie wygląda? Ktoś właśnie umarł. Policja otwierać tam.
Dodawajcie mnie do znajomych na Roblox. Nie, nie słuchajcie się, znaczy to nie jest ta nazwa, dodawajcie mnie na komputer, czyli nazywam się Krzyjed Ziutkowski, mam takiego skina z kaburą i w ogóle taki wytatuowany chłop. No, wyślę jeszcze posta, może jutro, jak mi ktoś przypomni w komentarzach. Gdzie ja jestem? Kimś... O, do mojej gry tak będzie mogło wyglądać wejście. Wbija rebelia chaosu, strzela do ludzi. Wszystkich zabijają na wejściu. I życie się układa. Którego już się nie ma X D. <laughs> Prezydent only. Jaki prezydent? Co mogę dać prezydentowi na niespodziankę? Mam siedem amunicji. Gdzie jest ja? Tu wychodzę. Tu jest jakieś randomowe coś. Tu jest office room. Serwerownia. Typowe biuro w Polsce. Biegnie taki z shotgunem. Mam nieskończoną amunicję.
Good morning.
Tak mi się wydaje.
Please head down to the cafeteria and grab your lunch tray.
Tam jest jakiś chłop. Masz. Zresztą to jest z mojej ekipy. Gdzie on znikł? Biegnę w las. Do dzików. Niech mnie dziki zeżrą jeleń z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Labubu ty w. Biegnie taki żołnierz. Tam znak ostrzegawczy. Może lepiej tym. Lepiej słychać. Jak ktoś ma podgłośniony na maksa. Robi się noc czy dzień. O, dotarłem do placówki. Biegnę jako pierwszy. Nikogo tam przypadkiem nie ma.
Jakieś fury mają. Bogate fury. Za pięć tysięcy złotych. Eee, no szkoda. Wsiadać się do nich nie da nawet. Bo nie, może, może ta gra jest tak mądra, że trzeba kluczyki wziąć.
Chujowe.
Dobra, to nara, to był odcinek świetny. Tak bez zapowiedzi, nara to nara X D, ha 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 ha.